Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Kryser i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Farma. Witam was bardzo serdecznie, jak widzicie, łowię sobie ryby. O! Jakąś wędkę złowiłem. Okej? Myślałem, że to ryba, ale to jest wędka. Ale w sumie wędką się nie najem. Ale witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie koniecznie. Bo jeszcze witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Farma. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zapraszam was na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram, i na serwer Discord Team Kryser, czyli też taki bardzo, bardzo, bardzo fajny Discord. Jeśli jeszcze nie obczaliście, to obczajcie go koniecznie. A w dzisiejszym odcinku co będziemy robić? Heh. Dowiemy się oglądając, więc zapraszam was do filmu. Na razie to co urywię, złowiłem mending, dobra, może tam jakąś starą uda mi się coś złowić. Oczywiście chodzi mi o jakąś rybkę. Wolę, naprawdę chcę tym razem jakieś jedzenie. No i mamy rybę, rapfish. Dobra, spróbuję coś jeszcze złowić, sobie przybliżę. A nie, coś wyłączyłem, dobra, już mam wyłączone to. Kolejna ryba i to, to jest ta sama ryba. Ja już wiem, czemu ona się naprawia, bo ona ma mendika. Mending, ale nie wiem, czy to do naszej serii się zalicza. I tak, w poprzednim odcinku swoją drogą postawiliśmy razem z naszym sąsiadem, byłym sąsiadem Stasiem, garaż. Więc tak wygląda ten garaż. To jest ten i trzeba go jakoś zagospodarować. Czy, czy tym się dzisiaj zajmiemy? Y, y, no nie wiem. Zagarnąłem też rzeczy, które, które miałem podczas tej pracy. Dobra, odłóżmy te wędki, to... A te ryby wsadźmy sobie ten. Muszę sobie tu, widzowie, jakąś kuchenkę ogarnąć, bo nie mam na czym gotować. Ale dzisiaj po to wyruszamy do miasta. Yy, znaczy głównie na razie nie jedziemy do miasta. Po pierwsze teraz tak, wziąłbym sobie jedzenie standardowo i wziąłbym sobie wodę. Trzeba jechać, oddać tira. Widzę, że tu farma zaczyna już powoli rosnąć, tu zaczyna to rosnąć, to zaczyna mi przeszkadzać tu ogólnie. Dobra, więc czas odwieźć tir. Na razie jedziemy odwieźć tira. On jeszcze ma paliwo, więc dobrze. Teraz tak, musimy wycofać. Ciekawe, czy w ogóle nasz koń jeszcze żyje, bo ja go zostawiłem. Dobra, ostrożnie. O kurczę, ostrożnie, ostrożnie, muszę wycofać. Nie, to będzie cofanko. Czekaj, może wycofam, żeby już jechać przodem jakoś. Nie. Dobra, trochę nienaturalnie, ale okej, udało mi się, to jest najważniejsze. Dobra, jedziemy teraz tędy i jedziemy sobie... O, jajko mam, dobra, może przydać. Dobra, jedziemy w takim razie do doków, dokładnie na Old Way przemysłową. Podstawić ten tir, bo tir nie jest nasz, więc wiecie ogólnie. Zjedziemy ogólnie i jakaś, co to jest? Jakaś tablica tu jest. Chwila. Tiru, stój, jakaś tablica.
Sprzedam działkę lub nieruchomość. Sprzedam działkę lub nieruchomość. Numer. I tu jest numer, ale ja nie mam telefonu. Może dodamy kiedy. Czyli numer telefonu do serii. Tutaj jest działka. To jest chyba taka głównie działka polna. W jakieś dziury wpadłem. Muszę na tę wodę uważać. Ty, to jest działka normalnie. Jak wiecie, przydałoby nam się jakieś pole, bo w końcu to Minecraft Farma, więc jakiś ten. I to jest od tej, tej firmy. To jest taka firma nieruchomościowa. Dobra, więc zjedź powoli. Tak, żeby... Au, Boże, gdzie najbliżej zajadę tym? Nie, tu będę miał jeszcze dalej. To nie. O nie! F pięć! Dobra. Musimy jechać na autostradę. Tu byśmy wjechali na autostradę, ale nie mam... Czy trochę bym oszukał i bym tu wjechał na autostradę, ale wiadomo, tak nie można. Kurde, przejechałem jakieś zwierzęta. Co w ogóle w tym mieście robią zwierzęta? To ja w ogóle tego nie rozumiem, jakby. Okej, mamy postój. Oldway przemysłowa za czterysta metrów. Co jest? Jezu, ile tu jest mobów! Uff, bo ja mam peaceful, nie mam peacefula włączonego, więc ja muszę coś ogarnąć, żeby te moby się nie respiły. Kurde, znów się zawiesiły. Teraz idziemy na Oldway przemysłową, czyli tam, gdzie skąd mamy tego tira ogólnie. Dobra, ale już dojeżdżam. Muszę ogólnie zobaczyć, co z tym moim skoniem jakby. Zostawiłem go tam. Czy on żyje? No nie wiem. Tak szczerze wam powiem, że nie wiem, czy ten koń jeszcze żyje jakby, dobra. Skręcamy tu, bo on był brany stąd. Stawiam go na miejsce, nie cofam. Tak po prostu wjadę. Wiem, że to tak się nie powinno wjeżdżać, ale ja sobie go idę poinformować. Dzień dobry. Ja ogólnie odstawiłem tego tira, więc, więc nic. Do widzenia. Kurde. Otwórz, sza. Koń jest, ale urwał las. Dobra, ważne, że żyje. Chłop żyje, to jest najważniejsze. Musimy wrócić do domu, dobra. Ale ogólnie z tą działką tak teraz się zainteresowałem. No może rzeczywiście nią kupić jakby. Może rzeczywiście nią kupić jakby. Nie mamy pola, a te nasze tandetne pola się nadają do nie powiem czego. Więc wiecie jakby. Przydałoby się jakieś pole. Mm, no powiedzmy tak. Dobra. Torami, torami, szybko, szybko, mam nadzieję, że pojadę blisko tor i wyjadę tam? Nie pamiętam, gdzie te tory dokładnie prowadziły. No ale jak jedziemy torami, no to już dowiemy się, gdzie one prowadzą. Mam nadzieję, że nie do miasta. A, tam jest więzienie, no to to już wiem, gdzie prowadzi mnie tu. Gdzieś przy tym sklepie jakby wyjdziemy. Chłopie, tylko nie spadnij, proszę cię. A, ogólnie myślałem, bo też mamy takie pole jakby, wiecie, widzowie. I myślałem nad pewnym, co to jest.
A, to jest dostęp motarki. Nie, to jest te pole. Dobra. Czy pomyślałem o Stanisławie? Stanisław też kiedyś używał koni. Zamiast małej maszyny. I pomyślałem, dlatego takiego konia yy, można znaleźć rzeczywiście, żeby koń też pomagał w rolnictwie, widzowie jak. I jadę z propozycją dla Stanisława, czy ma coś takiego, taką przyczepę jakby, wiecie. Nie wiem, zaraz się dowiemy. Tylko dojadę na miejsce. Ta farma stara. Ej, co? Dom Stanisława. Co jest z domem Stanisława? Czemu on ma takie niebieskie tutaj? Nie wiem, czy ta... Nie, wieś w ogóle nie odżyła po tym, co się stało. Wieś jeszcze się nadal nie odbiła po tym ataku. Dobra. Chodź tu. Ja idę do Stanisława. Siema, Stanisław. Słuchaj, mam do ciebie sprawę. Czy masz... O, tu leży ten dach chyba. Dobra, mniejsza. Słuchaj, masz jakąś taką... Pieprzony deszcz. Czy masz jakąś taką przyczepę dla konia, czy jakąś maszynę? Powiedział, że ma, więc żebym se mógł iść do tej szopy i wy wygarnąć ją jakoś stamtąd. No dobra, dzięki wielkie. Powiedział, że mogę sobie wziąć za darmo, bo i to tak są rupiecie, więc... Okej, rupiecie to biorę. Dobra, biorę. Dobra, coś wyciągłem. O, siema. Ogólnie to jest przyczepa i tu mogę chować jajo. No nie widać, żeby, dobra. Zajadę tu koniem, robi się noc, trzeba wracać do domu. Nic nie zrobiłem praktycznie przez ten cały dzień, tylko odwiozłem tira. Yy, dobra, zajadę tutaj moim rumakiem. Teraz klikam sobie ten i mam zamontowane. O kurde, ale teraz jadę, będę jechał wolno. Tego nie przemyślałem. O nie, teraz będę jechał północy. Ej, a tak z ciekawości, coś u nas się na tej farmie w ogóle zostało? Jakieś rzeczy, które by można by przynajmniej wziąć, coś? Tu są jakieś narzędzia, jedzenie, dirt. Szczerze to tu nie ma praktycznie nic do brania. No dobra, może sprawdzę jeszcze w środku. To Jezu, ten dom wygląda masakrycznie. Mamy lodówkę i mamy ten piec. W sumie ten piec moglibyśmy mogliby wziąć, ale w sumie zawsze można jechać sprawdzić do sklepu elektrycznego. O, teraz jest szybciej jakoś. O, chyba odkryłem lifehacka, co zrobić, aby to działa. Dobra, będziemy jechać całą noc. Tak się, no to... Czekaj, gdzie był ten most? Zgubiłem ten most. A tu jest ten most. Dużo szybciej się dojedzie tymi lasami. Tylko mam nadzieję, że mi się podczas drogi nic nie stanie. Dobra, pyk, teraz trzeba tu jakoś zajechać. Trzeba tu teraz zajechać. Jezu, ta taczka się baguje.
Teraz proszę, nie zlaguj, nie zlaguj, nie zlaguj, nie zlaguj. Dobra, pyk. Tą taczkę sobie... Nie, czekaj, tą taczką... Żeby tyk. Zostawię sobie ją w garażu, a ciebie postawimy standardowo tutaj. Chodź. Yy, dobra, ten płotek tutaj go postawię. W sumie nie chodziło mi dokładnie tutaj, ale dobra. Pyk, pyk, pyk. No i co? Idziemy spać. Dobranoc, widzowie. Kolejny dzień, więc w takim razie biorę jedzenie. No, wezmę sobie jabłka tym razem. I biorę sobie pieniądze, czyli osiem tyle, ile mam przy sobie. I co? Zabieram swojego rumaka w podróż, bo jedziemy na zakupy, a w zasadzie jedziemy do miasta, Załat- dowiedzieć się z tą działką informacje, na temat tej działki informacje, no i zobaczyć kuchenkę. Przydałaby się nam kuchenka, aby zwykłe surowe mięso przepalić, wiecie, nie będziemy jedli surowego mięsa, demet. Zjadę sobie bez taczki na razie. Mój koń jest dobry, więc wiecie, wiadomo, widzowie, da sobie radę, chłop. Witam w mieście, moi drodzy, tylko wiecie co? Ostatnio dostałem... O kurde, widzowie, mm, jeszcze mandat muszę opłacić. Teraz mi się tak przypomniało, że jeszcze mam mandat do opłacenia, który sam zwiniłem. Kurde, widzowie, zrodzą się problemy. Opłacić ten mandat, ale nie wiem z czego. Nie wiem, poczekaj, mam pomysł, jak nie czekać na tym, bo tu jest między domami. Gdzieś to powinno być między domami. Tak, jest tutaj. I że tu taka podziemna ta. Mam nadzieję, że przejdę. Au! O, to znak ziemna. I zobacz, pyk, cyk, cyk, jest, ser, pan. Muszę uważać obok policji, bo to jest policja, a ja jadę w koniem. Jestem genialny, naprawdę. Jeżdżę jeszcze w takim pobliżu. Dobra, poczekaj. Koniu, ja cię zostawię. Ja muszę cię zostawić, bo ty przynosisz mi problemy. Będę znów patrzył mandat. A ja sobie przejdę się na różo, na luzie sprawdzić, załatwić sprawy, które mam do załatwienia. Czyli między innymi działka, no i zobaczyć kuchenkę elektryczną, którą chcę zobaczyć, ile przynajmniej kosztuje. Yy, zaczynamy od kuchenki, albo nie, najpierw może na początku zacznijmy od działki. Yy, nikogo na recepcji nie ma, więc szukamy tego pokoju jakby. Yy, tu nie, tu nie, tu, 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 tu nie, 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 tutaj nie, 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 nie. Tutaj nie będzie, dobra. To trzeba w takim razie iść na górę.
Tu nie. Schody. Dobra, to zobaczymy może gdzieś. Nie. Nie. Tutaj nie. Też nie. O, tutaj. Kevin Anders, agent nieruchomości. Dzień dobry. E, o kurde, laptopa włączam. Dzień dobry. E, ja w sprawie e, u, e, kupna nieruchomości. Dobra widzowie, my już trochę rozmawiamy i chodzi o działkę, którą zobaczyliśmy na początku tego odcinka, która jest na sprzedaż. Typ powiedział, że działka kosztuje pięć tysięcy i mogę kupić ją teraz i wtedy se mogę tą tablicę już zdjąć i od razu ją przejąć, więc... A ta tablica w tak to zniknie. I to wiecie co? Nawet chciałbym tą działkę i co? Czy mogę zapłacić już? Kupuję nią, widzowie, bo potrzebujemy jakieś pole, aby coś zasadzić, bo nie mamy nic. Więc panie, kupuję. W takim razie kupione. Dziękuję bardzo panu za interesy. No i do widzenia. Dobra, widzowie, kupiona działka, super, super, very good, nice. Więc teraz czas, yy, dobra, kupiłem tą działkę, więc mogę, yy, ona, ten plakat będzie zdjęty w ciągu kilku dni. A teraz chciałbym iść zobaczyć tą kuchenkę. Dobra, idziemy jeszcze, chyba to kupię w sklepie elektronicznym, więc okej, wbijam. Dzień dobry. Okej, co tu mamy? Drukarki nie, laptopy nas w sumie, laptopy dwa tysiące. Taki laptop, ale dobra, my na razie nie interesujemy się laptopem, tylko kuchenką, jakby co już. Ja zawsze mam mikrofony, klawisze, no na bogato, to jest sprzedawca. Telewizory to nam też o to nie zależy, lodówki te, to jest, o, tysiąc do... co? Tysiąc? Tysiaka tylko płacę? No powiem kozak, no. Dobra, tysiaka. I to jest kuchenka, no to yy, przepraszam, chciałbym kupić kuchenkę, więc za ile chciałbym, co, co jest z nią? Kuchenkę chcę kupić. Kupione, a yy, ta kuchenka czeka już przy wyjściu dla mnie. I to jest chyba ta kuchenka, wow, ale kuchenka. W końcu zjemy coś świeżego, nie już starego. Dobra, a chyba z miastowych spraw to już są wszystkie, które powinienem już załatwić, więc lecimy do domu i lecimy na tą działkę, bo trzeba coś na niej zasiać. Żeby, wiecie, już wiadomo, zaczęło powoli rosnąć. Dobra, ja idę po swojego konia, bo myślę, że jest, jest. Dobra, przeskoczę przez wodę. Myślałem, że przeskoczę przez wodę, ale jednak nie. O kurczę, autostrada. Dobra.
A tu ja... Aaaa! A tu nagle w prawdziwym życiu jakieś auto jedzie, no i po koniu i po mnie oczywiście też. Yy, muszę zejść na drugą stronę. Dobra, powoli doje-, już dojeżdżam na, mie-, na, no oczywiście na naszą działkę. Uff, dobra, jedziemy w takim razie, już jest widać nam z daleka. Oczywiście nasz garaż. Do tego garażu trzeba by coś kupić. Znaczy w sensie jakieś te pudło, jakieś maszyny i tu możemy coś sobie otworzyć w tym garażu, nie wiem, jakąś tam. Ale na razie tak. Yy, kuchenka w naszym domu. I w końcu jakieś mięso. Ja gdzieś miałem to mięso. Tak, patrzcie. I teraz pyk. To ja nie wiem, czy tak się nie da. Dobra, nie, nie wiedziałem, nie chciało paść. Ty, koń mi wieje. Szybko tu. Wracaj się! Kurde menelu. Szybciej, rusz się. Ty, właśnie mam tu jeszcze tego kurczaka, więc mogę sobie go też ugrillować. I kolacja jak się będzie dzisiaj patrzy. Czemu ta kuchenka jakby... Co jest? Przecież... Mm. Jezu, odpal! Co jest? Czemu tu nie chcę... Stopet, pauz? A rybę mi upieczesz. A rybę mi upieczesz, ale tego mi nie upieczesz, okej. Okay. Porąbane to jest, ale wiem, że upiecze się to i kładę się do spania, widzowie. Dobra, odkładam to mięso. Okay. Cooked fish. Rybę można zjeść na kolację. W sumie włożymy nasz do lodówki, a ja mówię dobranoc. Kolejny dzień, który na tym odcinku będzie już ostatnim, ale pierwsze co musimy zrobić, to jechać zasiać w pole nasze nowe pole nasiona, więc ruszamy, ale jeszcze przed tym muszę ruszyć na tą swoją starą działkę i zobaczyć, czy tam nie mam przypadkiem jeszcze jakichś nasion, bo potrzebuję nasion. Po prostu tą trawę pozbieram. O właśnie. Ja, dobra, jadę w takim razie na, na tę starą działkę. Dobra, dojechałem na to gruzowisko. A to co? Ty mam tylko, tylko, tylko czternaście? Okej, to jeszcze wezmę sobie to w razie W. Corn seed. Więc jeszcze to corn seed. No przeskocz, chłopie, taka łatwa stajnia może przeskoczyć. Nie, pojadę sobie trochę poboczem, bo tu też wyjadę. Pojadę sobie tędy lasami. Dobra, zjeżdżamy i już jest nasza działka, ale już bez żadnego tutaj tego. No dobra, tutaj zostawiam konia, pyk. I zaczynam to siać. Nie wiem, czy to mi starczy na całe pole. To jest wielkie ogólnie pole, więc wątpię, że mi starczy. O, tu jeszcze tu idzie to pole, dobra. Ty właśnie, tu jest ta trawa. Może trochę pozbierać.
Pyk, pyk, ale czuję, że no, no nie starczy. Nie czuję, czuję, że mi no, nie starczy. Ale żeby nie było, żeby nie pomieszać tego wszystkiego, to po tej stronie zasadzę to, żeby rosło to, więc tego mam więcej. Miałem tego bardzo dużo, ale to wszystko przecież posprzedawałem, widzowie, to wszystko, co miałem. Dobra, tu już nie mam, pyk, pyk. A, no nie, no jeszcze. Co to jest? Hot seed. Jakieś sadzonki, jakieś inne. Jest, jeszcze nie zatrzymałem tego porządnie. A, ja mogę podejrzewać, czego to jest nasiono. Tylko nie powiem, czego to jest. I po prostu je na razie wezmę, okej? I z-, z-, wezmę je. Dobra, czuję, że tego też mi nie starczy coś na pole. Zmarnuję to na cały ten. A, nie będzie coś tego. Coś tak czuję, że nie będzie. Nie urośnie za dużo. Wszystko po sprzedaży będzie trzeba albo kupić, albo poczekać, aż tamto urośnie. No cóż, zostało się z tego tylko tyle. Ja już więcej nie mam jakby, więc wiecie, no. Ja już więcej nie mam. Ale powiem tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej odcinków z Minecraft Farma. Więc jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i co? Dzięki wam wielkie, wbijajcie na Instagram, Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram i serwer Discord Team Kryser. No i trzymajcie się. Na razie, no i cześć!